Mityczne pranie! Obiegową opinią jest to, że wietrzenie ciuchów motocyklowych jest jedyną formą ich czyszczenia. To nieprawda. Ubranie motocyklowe trzeba raz na jakiś czas niestety wyczyścić. Jeżeli któregoś pięknego dnia biegnie za wami pies, zastanówcie się, czy to nie jest kwestia waszego zapachu i ten biedny pies po prostu musi, bo inaczej nie da rady. I tak naprawdę spotykamy się tutaj w tym oto pięknym domu, gdzie jest pralka i Bernardyn. Jeżeli w waszym ekranie pojawi się nagle pies Bernardyn, nie regulujcie odbiorników, on tutaj po prostu mieszka. A oto jest kurtka. Kurtka jest trójwarstwowa i taką kurtką się będziemy zajmować teraz. Kurtka składa się z trzech oddzielnych, niezależnych elementów. Materiału kurtki zewnętrznej, membrany oraz ocieplenia. Jeżeli chodzi o przygotowanie takiej oto kurtki do prania, to jest to dosyć proste. Jako pierwszy element ważne jest, żebyśmy ją rozczłonkowali na kolejne podzespoły, czyli odseparowali ocieplenie, które jest po prostu zwyczajnym waciakiem i trzeba do niego podejść jak do waciaka i chwilowo zostawić je w spokoju. Membrany. Membrana jest najbardziej wrażliwa tutaj, jeżeli chodzi o pranie, więc rzeczywiście nad nią skupimy się najbardziej. Natomiast najbardziej ciekawe i najbardziej intrygujące jest to, co mamy na zewnątrz kurtki, ponieważ tu są kieszenie i turyści, nasi kochani, wspaniali motocykliści, którzy używają tej kurtki cały sezon i przychodzi taki dzień, kiedy trzeba skończyć ten sezon lub go zacząć i trzeba odświeżyć swoje ciuchy lub motocykl jest w serwisie i nie jest na to czas. Trzeba sprawdzić, co jest w kieszeniach, ponieważ elementy z kieszeni mogą wpłynąć na pralkę. Na przykład chusteczki mogą filtr pralki zamienić w bagno, a kluczyki, które zostawicie w kieszeni, na pewno będą wspaniałe i czyste, ale zrobią niesamowicie wielką i fajną dziurę w kieszeni, w której je schowaliście. Dodatkowo możecie znaleźć rzeczy, które trzeba prać w innym programie. Albo lepiej zjeść niż uprać. Rany boskie, <laughs> to jest tej kurtce. Chusteczki do czyszczenia wizjera. Owocowa herbata. Też może zmienić nie dość, że kolor, to jeszcze smak kurtki, albo nawet jej zapach. Karta, dziura w kieszeni. Środki medyczne, nie pytajcie. Kieszeni jest dużo, więc zwróćcie uwagę na to, czy na przykład nie macie tam dokumentów lub portfela, które uprane wcale nie będą więcej warte. I następną kartę. Turystyczne kurtki mają bardzo dużo kieszeni i chyba by było na tyle w temacie kieszeni. Dobra. Jeżeli lubicie waszą pralkę i lubicie zabudowę, w której ona jest, to aby one się nie odseparowały i pralka nie zaczęła tańczyć po pokoju, fajnie by było, gdybyście z kurtki wyjęli również ochraniacze. Ochraniacze mogą również pod wpływem wirowania podczas prania uszkodzić samą kurtkę lub jej kieszeń, więc tych ochraniaczy naprawdę w kurtce jest sporo, przynajmniej powinno być. Barki, łokcie, plecy. Jeżeli już uda wam się wydostać je wszystkie, Tutaj nie będziemy się nad tym skupiać za bardzo, bo mamy jeszcze okcie. Do okci przejdziemy sobie później. To wszystkie suwaki, wszystkie napy, wszystkie kieszenie i wszystkie rzepy trzeba zapiąć, ponieważ rzepy na pewno zużyją się szybciej, napy przestaną funkcjonować tak, jak powinny funkcjonować, a kieszenie mogą przestać się nazywać kieszenie, mogą się nazywać bardzo fajne dziury, które nic nie zmieniają w czasie jazdy. Zapinamy. Rzeczą istotną są też regulacje w przedramionach lub w pasie, które trzeba poluzować. Nie rozpiąć całkowicie, ale poluzować tak, żeby nie powstawały zmarszczki na materiale, które potem się tu zagniotą i zostawią trwały ślad. Jak widzicie, ta kurtka swoje już przeszła, więc sami jesteśmy ciekawi, co z niej wyjdzie, jak ją wyjmiemy z pralki. Więc wszystkie te elementy trzeba poluzować i zapiąć. Tak samo otwory wentylacyjne zapiąć. Napy, tak jest, wszystko. Tak spreparowaną, oczyszczoną ze wszystkich możliwych części typu membrana, czy ocieplenie, ochraniacze i inne rzeczy z kieszeni, kurtkę samą, oną, wkładamy do bębna losującego. Upychamy ją tam całkiem ładnie i grzecznie. I teraz ważna sprawa. Do prania motocyklowego ubrania nie używamy środków do prania ubrań takich standardowych, zwyczajnych, czy tam dżinów, gaci i innych tam tematów. Do tego są specjalne środki, które mają, a oto i rzeczony pies Bernardyn, który pozwolił nam kręcić film dzisiaj tutaj u niego. Pamiętajcie też, że pranie motocyklowych ciuchów możecie odbyć na dwóch rodzajach programu, bo pralka ma program, tak jak każda dobra partia. I dobrze by było, żebyście przeczytali, co jest na metce przed włożeniem i te same ikonki znaleźli na pralce, panowie. Więc jeżeli chodzi o to, jak można prać, to pierzemy ręcznie. Dla panów ikonka basenik z rączką. To jest takie urządzenie tu, o pyk. Jeśli jesteście pewni, gotowi na to, żeby uprać ją naprawdę konkretnie, jest strasznie usyfiona i nie boicie się, że coś jej się stanie, a producent przewidział takie rozwiązanie na tej metce, która tam była, to pierzemy do prania ciuchów tekstylnych, syntetycznych. To dla chłopców ikonka z taką menzurką z chemicznego sklepu. I jeżeli już zaprogramujecie pralkę, to możecie odważyć się na jej włączenie, ale uważajcie, bo niektóre pralki potrafią wtedy już wystartować. Więc my tutaj uruchamiamy nasze urządzenie i na magicznym ekranie wyświetlają się niesamowite liczby. Ważne jest to, żebyście większość ubrań motocyklowych nie znosi prania w temperaturach wyższych niż 30 stopni. Niektóre robią do 40 stopni, ale bezpiecznie jest ustawić temperaturę na stopni 30. Symbol C od tak zwanego pana Celsjusza. Jeżeli możecie w waszej pralce zmniejszyć lub wyłączyć nawet wirowanie, to zróbcie to. Więc minimalizujemy wirowanie, to taki kręcioły taki trochę. Na hajkonka dla chłopców. I wyłączamy to oto wirowanie. I Jest taka szufladka w każdej pralce, do której normalnie sypiecie sobie tam ten proszek lub robią to za Was inne specjalizowane jednostki. Korzystamy ze specjalnego środka i według instrukcji na tym środku, w połączeniu z instrukcją, która jest na tej kurtce, dolewamy taką ilość środka. W naszym przypadku jest to kurtka, która jest usyfiona konkretnie i do tego oto miernika wlewamy odpowiednią dawkę środka, po czym wlewamy ją do zbiornika, do prania głównego. Ale jeśli chcecie osiągnąć dodatkowe benefity z waszego prania i wasza kurtka mogłaby się stać bardziej wodoodporna, ale tak naprawdę nie absorbowała wody, bo to o to chodzi, to używamy drugiego środka do ten ogon, to nie są zakłócenia. Do impregnowania materiału. I ten oto środek również w proporcji na opakowaniu wlewamy do takiego specjalnego zbiornika, które używamy normalnie do wlewania środków do płukania. Po czym zamykamy szufladę i włączamy pranie. A, trzeba zamknąć, trzeba zamknąć, <laughs> trzeba zamknąć pralkę. I dopiero włączamy pranie. Po skończonym cyklu prania rozwieszamy kurteczkę na wieszaku, rozprostowujemy ją dokładnie i uwaga, strasznie kapie. Nie było wirowania, więc mnóstwo wody będzie na podłodze. Można to zrobić nad wanną, będzie bezpieczniej. Membranę powinniśmy prać w ręku, ręcznie, w wannie, przy pomocy środków bez zmiękczaczy, w temperaturze nie przekraczającej 30 stopni lub to, co jest napisane na etykiecie. Ale producenci pralek wpadli na genialny pomysł i zrobili taką ikonę, gdzie jest basen z rączką i to jest właśnie pranie ręczne dla leniuszków. Pamiętajcie, że membranę również trzeba przygotować do takiego prania. Są membrany, które mają kieszenie i w tych oto kieszeniach znajdują się niesamowite przedmioty, które również mogą mieć bezpośredni wpływ na to, co się stanie z membraną lub z pralką. Więc wszystkie kieszenie opróżniamy, wszystkie suwaki zabezpieczamy przed tym, żeby nie latały po pralce i nie mogły uszkodzić membrany. Membrana jest delikatna, wrażliwa mechanicznie i wszystkie takie metalowe przedmioty, jak choćby suwaki czy napy, rzepy, mogą mieć bezpośredni wpływ na jej trwałość, wytrzymałość i dalsze używanie. Wszystko musimy pozapinać, sprawdzić dokładnie, po czym membranę wkładamy do pralki. Ustawiamy właściwy program, czyli nasz leniwe pranie ręczne. Pamiętajcie, że nie można wirować, a już na pewno nie membrany, bo jest wrażliwa, czyli wyłączamy wirowanie, to ten taki kręciołek. Wyłączamy lub je minimalizujemy. Najlepiej wyłączyć, jeżeli jest taka funkcja. Ok, 30 stopni. Niektóre membrany 40, ale nasza akurat 30, więc sprawdźcie też na metce. Po czym otwieramy sobie szuflandię i do szuflandii wlewamy środek do czyszczenia membran. I tylko środek do czyszczenia membran. Żadnych dodatkowych płukań, zmiękczeń, nasączeń zapachów i innych takich bzdur. Po prostu nalewamy miarkę tego oto środka i wlewamy ją do szuflady, do prania głównego. Dobra, zamykamy I tak przygotowane pranie membrany włączamy. Po skończonym praniu membrany ją również trzeba rozwiesić, rozprostować. Z niej będzie też kapało trochę mniej, bo też nie było wirowania, więc ostrożnie. Ostatnim etapem jest pranie ocieplenia. Ocieplenie to nic nadzwyczajnego, to zwyczajne ubranie. Możemy je uprać z tymi ciuchami, które nosimy na co dzień. Ale gwiazdą naszego odcinka był ten oto wspaniały pies. Burza, chodź. Oto jest pies. Pies gwiazdor. Tum, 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 tum. Pa.